Donald Trump przeprowadził konferencję prasową w swojej posiadłości na Florydzie. Swojej rywalce Kamali Harris niejednokrotnie już proponował taką debatę. Jednak ona chce się tylko zgodzić na debatę w zaprzyjaźnionej jej telewizji. No chodzi o to, żeby znała już wcześniej pytania. No ale dobra, o czym mówił Trump na swojej konferencji? Trump uważa, że ma lepszy instynkt ekonomiczny niż Fed, bo zarobił miliony. Po zadaniu pytania przez dziennikarza dotyczącego koloru skóry Kamali Harris odpowiedział, że dla mnie nie ma znaczenia, jakiego koloru jest Harris, zapytajcie jej. Według mnie to ona nie szanuje mniejszości rasowych, indyjskiej czy czarnej. Donald Trump zapowiedział również masową deportację nielegalnych imigrantów. Zrobimy masową deportację, a zaczniemy od największych kryminalistów. Nie można pozwolić na to, żeby nielegalni imigranci głosowali w tych wyborach. Donald Trump również powiedział, że jesteśmy na progu trzeciej wojny światowej i wielkiego kryzysu na wzór tego z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. U sterów naszego kraju są niekompetentni przywódcy. Kamala Harris, Tim Walz są kandydatami skrajnej lewicy. Podczas administracji Biden-Harris wkroczyło do U S A dwadzieścia milionów nielegalnych imigrantów. Oni nawet nie znają właściwych liczb. Na Ukrainie zmarło więcej osób. Gdyby poprzednie wybory zakończyły się inaczej, nigdy nie doszłoby do wojny na Ukrainie i sytuacji w Izraelu.